Słuchaj, Patrycjusz, ja nie wiem, czy tak zawsze było, ja tego nie zauważyłam. Wydaje mi się, że to jest sprawa ostatniego chyba roku, ale w sieci pojawił się straszny hejt na ludzi ze środowiska kulturystycznego. Właściwie ten hejt nazwałabym, wiesz, w momencie, kiedy wchodzę na jakiekolwiek strony, filmy, wszędzie jest nasrane, wszędzie są gówna. Po prostu jest obrzucanie się takim gównem, obrzucanie się takim gównem i każdy, absolutnie każdy, każdy w środowisku kulturystycznym już w tym gównie się tapla. Tapla się w tym gównie, a tak naprawdę powiem Ci, widzę, że nie wszystkim pasuje takie taplanie się w gównie. Nie każdy sobie tego po prostu życzy. Ja się tak zastanawiam, skąd to gówno wypływa? Gdzie wywaliło szambo?